Cześć, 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 siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Cyklop i to oczywiście kolejny odcinek z kariery Kuby Wikłacza, Jakuba Wikłacza w UFC 5. Odnawiamy sobie tutaj wszystko, co mamy po treningu i po ostatniej walce. Przynajmniej tyle, ile możemy, bo nie wiem, czy wszystko uda nam się wszystko, ale nic już nie ulepszymy niestety. Po ostatniej walce ciężko było, plus kurde, kontuzję złapałem, człowieku, na tym. Dwa razy na obozie treningowym, to chujnia, nie? Ale dobra. Ricky De La Cruz WFA 51, przejdź do walki. Nasza pierwsza walka w WFA. Zobaczymy, jak to będzie. Nie zdążyłem nawet pomyśleć nic, żeby przeczytać Tale of the Tape. No ale chuj. WFA, World Fighting Alliance. Okej. Pięknie. Low kick. Pięknie. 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 Wczuta musi być. Bo to jest WFA, au. Aj. Oś, iś. Iś, iś, iś. Au. Au, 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 au. No kurwa. Pięknie. Pięknie. Nie pięknie. Nie daje się. Pięknie, pięknie. Dajemy. Aj! Nie trafiłem. Pięknie. Pięknie! Pięknie! Aj! Keep moving, keep moving, Jakub! Au! Nie wiem, co tu się stało. Nie wiem, co tu się stało. Au. Au.
Aj, aj. 1-2, 1-2. Jab. Au! Z doskoku. Pięknie! Pięknie! Aj. Oj, tam chyba do niego mówią end this fight. Aj. No, to jest legendarny poziom trudności, to już żadna walka nie będzie ani trochę łatwa. Jak widać. Oj. Złapał moje kopnięcie. Pięknie! Kopnięcie pytajnikowe! Oszukany przeciwnik. Au, au, au. Pięknie. Ogłuszenie na naszą korzyść. Pięknie ponownie trafiony. Bardzo ładnie. Jak dla nas ta końcówka pierwszej rundy. Pięknie. Au, au, au. Au, au. Oj, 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 oj. Pięknie. W kichę trafiony, kicha rozbita. Oj, oj, oj. Teraz ja ogłuszony. Teraz ja ogłuszony. Teraz ja ogłuszony. Przypał. Okej. Pięknie. Pięknie. O. Oj, i sprowadzenie na koniec rundy. Okej. Sprowadzenie na koniec rundy od naszego przeciwnika. Ciężko stwierdzić, dla kogo runda. Bo ładna bitka. Ogólnie bardzo ładna bitka. Ale ja bym pieniądze dawał na siebie, wiadomo. Oj.
Drobne rozcięcie, wiadomo. Pięknie! Kopnięcie pytajnikowe! Nie zawodzi. Piękny podbródkowy. Oj. Pięknie, pięknie. Oj. Aj, gdyby to dosięgło, to by było takie ładne. Pięknie. Nie pięknie. A. Pięknie. Kopnięcie pytajnikowe to chyba to, co działa na naszego przeciwnika jak na razie. Więc musimy tego używać, póki działa. Kurwa mać. Ja nie dosięgam dużo ciosów, pewnie mi to kondycję zabiera. Ja też muszę o tym pamiętać. A! Oj, tym razem się już nie udało. Ładnie, ładnie. Oj, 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 oj. Kolejne rozcięcie się pojawia na naszej twarzy. Nieładnie, nieładnie. Aj. Oj! Wstawaj, Kuba! Wstawaj, Kuba! To nie są żarty. Aj. No nie! Kuba! No ej! No, ty kurwo! Okej. A. Pięknie. A, podciął mnie chuj jebany. Chuj jebany mnie podciął. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Pięknie. No i... O! Jakim cudem to jest możliwe, ty kurwo!
Dziwko pierdolona! No i chuj, nie? I to mógłby być koniec. To mógł być koniec. No, to będzie koniec. To będzie koniec! No. Kurwa mać! Kurwa mać! Chujowy jestem! Chujowy jestem! I chuj, Jakub Wikłacz przegrywa kolejną walkę. Zniszczony. Zniszczony został. Pierwsza runda dla naszego przeciwnika była jednak. Kurwa! Jakub, będę szczery, jeśli chcesz zagrzać w tym sporcie dłuższą chwilę, musisz się nauczyć ruszać głową i od czasu do czasu przyjąć coś na gardę. Rozumiem, trenerze, od teraz już będzie inaczej. Sprawdźmy, z kim zmierzymy się w następnej walce. Ricky Dela Cruz, spierdalaj. Dopiero mnie pokonał, kurwa. Dajcie mi jakiegoś bambika. Dajcie mi jakiegoś bambika. Sebastian Campos. Niech będzie. 4 tygodnie do walki. Ja idę się przygotować. Widzę się z wami. Wstawanie w BJJ na poziomie drugim. Wstawanie w zapasach poziom drugi. <clears throat> 82 punkty ewolucji. Przechodzimy sobie tutaj. Odbudowywujemy, co mamy do odbudowania. A całkiem mamy. Ja bym poszedł może trochę tutaj, nie wiem, w szczękę, odporność na rozcięcia, żeby było trochę lepiej z tej strony wytrzymałościowej. Dalej 2,5 gwiazdki. Przechodzimy do naszej drugiej walki w WFA z rekordem 0-2 aktualnie. Tym razem może uda nam się wygrać. Okej, tym razem w niebieskim, nie, w czerwonym narożniku. 2 lata starsi jesteśmy, chyba troszkę wyżsi, ale tylko tyle zdążyłem zobaczyć niestety. Okej, I am ready to fight. Okej. No. Au. Au, au. Okej, clinch. Tu jakieś kolana w clinchu. Próbuję obalić przeciwnik. Ale nie z nami te numery. Nie z nami te numery. Aha. Pięknie. Znowu próbuje obalenia nasz przeciwnik, ale nie z nami te numery. Pięknie, pytajnikowe kopnięcie trafione. Bardzo ładnie, bardzo ładnie zaczynamy. O, okej, au, au.
Pięknie, pięknie. Tutaj kolejna próba obalenia od naszego przeciwnika, ale nie z nami te numery. Okej. Nie ma, nie ma. Nie ma obalenia. Aj, nie trafiłem tym, ale downa mam. Pięknie. A, ta ręka. Ta ręka nieładnie z naszej strony. No. Jeszcze co się działo ostatnio? Wczoraj dla was, przedwczoraj. Na kolejnym sparingu byłem z ziomeczkiem. Tym razem zrobiliśmy kickboxing, ale też nikt nie przemyślał tego, że nikt z nas nie ma ochraniaczy na piszczele. I skończyło się to bólem paru miejsc na ciele. Ja przyjąłem jedno kopnięcie, o ładnie. Przyjąłem jedno kopnięcie tak na łokieć niefortunnie i mnie teraz dalej boli. Ten łokieć, A co? No. Oj. Oj, ale nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma. Nie ze mną te numery. Pięknie high kick. Oj, nietrafiony. Pięknie. Pięknie, jab trzeci poziom. I no, parę zderzeń się piszczelami. Kombinacje bokserskie, poziom drugi, pięknie. A, nie ma, nie ma, nie ma. No. Gościu próbuje się ratować tym parterem, ale jak widać my się nie dajemy sprowadzić, ale oj, to było niebezpieczne, to było niebezpieczne. Oj, oj. Oj, dobra. No. Piszczele opuchnięte w kilku miejscach, łokieć lekko opuchnięty, ale i tak lepiej chyba skończyłem niż stopa ziomka, bo on po tym zderzeniu z łokciem taką magirę spuchniętą, kurwa. Pięknie!
A! A! Ale twarz przeciwnika rozcięta. Oj, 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 co tu się zadziało? Co tu się zadziało? Pięknie. Pięknie! Cofa się przeciwnik pod siatkę. Pięknie, pięknie. 30 sekund rundy zostało. Pięknie! A, znowu po nogi chciał. Pięknie, pięknie. Koniec zaraz rundy. Koniec rundy pierwszej, proszę państwa. Na czyją korzyść runda? Wydaje mi się, że na moją jednak. Te bronienie obaleń, ładnie poobijany. Jak na razie chyba pierwsza runda dla mnie. Lecimy dalej. Are you ready? Yes, I am ready. Jezu, ty, ale się aktywował. Aj! Nie trafione ani jedno. Gościu dalej próbuje obalić. Kolano kontrolne. Pięknie! A! A, chciałem łokieć mu tam wsadzić, ale... Pięknie ogłuszony przeciwnik! Na początku drugiej rundy i ląduje na deskach! Jeszcze wstaje! Ale to może być początek końca naszego przeciwnika w tej walce. To może być początek końca naszego przeciwnika, ale nigdy nic nie wiadomo. To jest MMA. O, tu próbuje po nogi pójść, ale dalej nie. Nie ma, nie ma. Oj. Okej. Przeciwnik bardziej na wstecznym biegu. Oj. Nie ma. Nie ma. Hands up, gościu. Hands up.
A, nie ma obalenia. Nie ma. Bijemy się. Oj. Pięknie. Pięknie, pięknie. Oj, nie pięknie. I udaje się obalić przeciwnikowi. Niestety. A! Ale pozycja boczna, tylnia. A, nie w tą stronę. Dobra, jesteśmy w pełnej gardzie. Na naszą korzyść. Czekamy na ruchy przeciwnika. Oj, oj, oj. I jesteśmy w dosiadzie na dole. Dobra, już mamy pół gardę. A! Pozycja boczna. Z prowli spróbujemy wstać. Nie. Teraz spróbujemy wstać. Jednak nie. Dobra. Pełna garda. Oj, oj, oj. Podnosi się nasz przeciwnik. A! Nie, nie. Próba gilotyny zaprzestana przez naszego przeciwnika. Okej. Okej. Aj! Nie, nie. Gościu ma dobrą obronę pewnie przed obaleniami. Znaczy przed poddaniami, o. Czy uda nam się zacisnąć? Chyba nie. A, nie w tą stronę. Wyciągnął łeb. Wyciągnął łeb. Nie, nie udaje nam się wstać. Okej. Kurwa, no. Gościu, nie wkurwiaj mnie. Dobra, wstajemy. Pod koniec drugiej rundy. Piękny high kick trafiony. Tutaj z kondycją pewnie już jest ciężko u mnie. Ładnie, ładnie. Nie ma. Nie ma.
Koniec rundy, koniec rundy, kolego, nie ma obalenia. Druga runda ewidentnie dla nas, tak mi się wydaje. Idąc tropem, że pierwsza runda też była dla nas, mamy już wygraną walkę, wystarczy trzecią rundę przetrwać. Tu te piękne kopnięcia pytajnikowe. No ale zobaczymy, jak to będzie, bo być może pierwszą rundę jednak przegraliśmy, więc trzeba się postarać. Pięknie. Pięknie. Okej, fajnie, że trzymam gardę, a on mi tej gardy nie trzyma. Tu już ciosy przechodzą przez gardę przeciwnika. A, no jak to go niby nie dosięgło do chuja? Przecież to jest niemożliwe. Kurwa. Oj. Okej. Oj! Jeszcze trzeba wytrzymać 4 minuty. Próbuję mnie tym ciosem z góry chyba złapać. Pięknie. No ale czemu ty mi nie trzymasz gardy już, ej? On w ogóle mi gardy nie trzyma. Jak ja trzymam gardę, a on się nie blokuje. Pięknie. Oj, oj! Ładnie wszedł z prostym. Pięknie. Relax, relax, okej. You got him hurt, ta. Pięknie. Dobrze, łokieć. Oj, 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 ogłuszenie, ogłuszenie. Dobra, trzeba uważać, trzeba uważać. Nie ma to tamto. Pięknie. No, dziwko, trzymaj tą pierdoloną gardę.
Pięknie. Oj. Na spokojnie trzeba, bo z kondycją nie najlepiej już, ale... Aj. No ej! Dziwko jebana, no. Pięknie. Protect your face. Tutaj już nie ma siły nawet na żadne unikanie, uciekanie. No, oj! Ej, halo! Broń się, ty kurwo! Dlaczego on się nie chce bronić? Dobra, patrzcie teraz. Oj, on był pierwszy, on był pierwszy, on był pierwszy. Przypał. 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 No i jakim cudem on się niby z tego wydostał? Jak ja kurwa dobrze bronię. Okej, nie ma, nie ma. U niego też z kondycją już nie najlepiej, jak widać. Okej, nie ma. Nie, nie ma, nie ma. Oj, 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 oj! Próbuje gilotyny nasz przeciwnik. Ale wydostaliśmy się, lądujemy w dosiadzie. Już nie ma kondycji na nic takiego, żeby nawet jakieś ciosy wyprowadzać. No. Dobrze, pół garda. Pełna garda. Nie, gilotyna nie. Może ballacha? Nie. Okej. No, o, dziwko. Dobra, koniec rundy. Idziemy na decyzję, proszę państwa, idziemy na decyzję sędziów. Czyja to będzie walka? Ciężko stwierdzić. Sprawdźmy to. Kto wygrał tą walkę na dystansie 3 rund? Dowiemy się już za chwilę. Your winner, Jakub Wikłacz!
Thank you, God.
Victory! Proszę Państwa, wygrywa swoją pierwszą walkę w karierze, wygrywa swoją pierwszą walkę w WFA. No ogólnie co tu mamy? Sprawdźmy sędziowską kartę. Tak, dokładnie. Pierwsza i druga runda moja. W trzecią rundę przegraliśmy niestety, ale to już głównie przez brak kondycji, chociaż i tak myślę, że dobrze sobie w tej trzeciej rundzie poradziliśmy. 5250, 99 fanów, 5,1% kariery nam ubyło. Punkt ewolucji plus 18. Wygrywamy walkę. Sprawdźmy sobie, z kim zmierzymy się w pierwszej walce w następnym odcinku. Oferta walki. Ben Evans, 3 tygodnie do walki. W takim razie to by było na tyle. Jeżeli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, strzelcie suba, jeśli jesteście nowi na kanale, bądź po prostu tego suba nie macie. To byłem ja, czyli Cyklop, to była kariera Jakuba Wikłacza w UFC 5. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia w następnym odcinku i na nie.